W dzisiejszym filmie będę Barbie. Jakby wiem o tym, że teraz dużo osób nagrało ten film, że jest Barbie, spędza dzień jako Barbie, ale ja niekoniecznie będę tą Barbie, o której myślicie. Jak wiecie lub nie, uwielbiam musicale i stwierdziłam, że pora jest trochę bardziej wprowadzić je w mój kanał i jakby w moje życie tutaj internetowe, pokazać wam trochę, że kurczę musicale, okej, ale ja wiem o tym, że musicale i teraz prawdopodobnie zaraz wyłączysz ten film. Chcę trochę wprowadzić, pokazać wam, że musicale są naprawdę genialnym w ogóle tworem e, na świecie. Hmm. I, I dzisiaj będę Barbie, ale będę Barbie taką musicalową, czyli dzisiaj wcielę się w postać legalnej blondynki. E, legalną blondynkę w ogóle możecie znać, e, bo ten musical jest na podstawie filmu, który wyszedł już bardzo dawno temu, w ogóle ma dwie części i jej główną aktorką jest e, Reese Witherspoon, o której też ostatnio wspominałam. Jest to właśnie musical na podstawie tego filmu, bo jak większość musicali, e, i po prostu musicale są zazwyczaj na podstawie filmu. Teraz aktualnie e, tworzą Wicked z Arianą Grande i to jest chyba jeden z pierwszych musicali, które jakby na początku był musical, a potem jest film, więc to jest bardzo ciekawe, ale zazwyczaj zdarza się tak, że jednak jest na początku serial, albo film, albo książka, a potem tworzą z tego musical. Więc teraz zacznę e, się szykować, bo muszę troszeczkę wcielić się bardziej też, mm, muszę mieć perukę, bo no nie, nie jestem blondynką. No i spędzimy dzisiaj bardzo fajny dzień właśnie jako legalna blondynka. Jest to jeden z moich ulubionych musicali, bo po prostu piosenki, które są w tym musicalu, o, uwielbiam! Moją ulubioną piosenką z tego musicalu jest moment, kiedy e, jakby moment zerwania. Najlepsza część, bo czy da się jakby piosenką zerwać z osobą?
Should break up.
Yes, baby, I'll give you my every what? You're breaking up with me. But I... I thought you were proposing.
Tak. I właśnie ten musical to pokazuje. E, I teraz tak, o matko, nie wiem jak, nie wiem od czego nawet zacząć, bo dopiero wstałam i jestem taka, och, nieogarnięta. A, zrobimy sobie podkładzik, bo trzeba zakryć te wszystkie niedoskonałości. Pójdziemy sobie do galerii i troszeczkę poshoppingujemy. Nie chciałam tak zaczynać po prostu od tej serii. A teraz, że Barbie jest bardzo popularnym filmem i w ogóle tematyką, stwierdziłam, że to będzie idealne rozpoczęcie. I jeśli wam się spodoba, no to będziemy więcej musicali odtwarzać, bo jestem bardzo ciekawa i mam też bardzo dużo pomysłów na te musicale. Emilka! Nie, chyba postawię na coś delikatnego.
Ogólnie ten musical, jak mówiłam, powstał na podstawie filmu w około dwa tysiące siódmym roku, ale przenieśli go na Broadway, czyli do Nowego Jorku w jakoś dwa tysiące ósmym i grali e, przez bardzo długi czas. No i co? I grali. <laughs> Na szczęście, bo no już tego musicalu nie można obejrzeć chyba nigdzie, oprócz właśnie na Broadwayu. Na West Endzie już nie grają tego musicalu, ale na szczęście ktoś kiedyś pomyślał, żeby ten musical nagrać, więc około w dwa tysiące siódmym roku został jakby nagrany cały spektakl na M T V i można go obejrzeć w telewizji, więc na szczęście mamy taką możliwość obejrzenia tego spektaklu. Ja już pomalowałam brwi, teraz muszę pomalować rzęsy. Gdzie jest mój tusz? Make-up gotowy, ja lecę w ogóle jest coś zjeść, bo to jest jakby najważniejsze, żeby mieć energię do jakiegokolwiek funkcjonowania. Tak wygląda moja stylizacja, bardzo piękna, bo skarpetki mam totalnie nie do pary, ale nie miałam innych. Jednakże e, zwieńczenie mojej stylizacji będą blond włosy, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ja już je nakładałam tą perukę wielokrotnie, jednak ona ma tak trochę nienaturalny odrost, że wygląda jak peruka. No i wygląda to kiczowato troszeczkę, ale zaraz zobaczymy. No, idziemy właśnie zaraz na shopping, ponieważ legalna blondynka, jakby nie będę mówić legalna blondynka, ale L, była znana z tego, że jest królową zakupów i wszystkim doradzała, pokazała się na modzie. Ja totalnie taka nie jestem. Ja nie umiem w modę, więc może e, mój operator dzisiaj mi pomoże i troszeczkę mnie wystylizuje. Nie wiem, czy w kolor różowy. Jak myślisz, w kolor różowy może być? Nie odzywasz się? No bo teraz to nie wygląda chyba dobrze.
Ej, ty tak będziesz chodzić w tej...
Tak.
<laughs> Serio?
Serio? Co?
Siara.
Ale dlatego jest środek tygodnia, nie idziemy w weekend.
Hannah Montana.
You get the best of both worlds.
Chill it out, take it slow.
To już wygląda lepiej, co nie? Jak tak się zwiąże włosy.
No Wiedźmin.
Nie na wiedźmę!
No jakbyś to lepiej ugryzła.
Czuję się nienormalnie. You get the best of both worlds. Dobra, niech będzie tak. Jest siara, więc git. Kochani, lecimy teraz na zakupy i zabierzemy jakieś stylizacje.
No.
Więc lecimy teraz do Stradivariusa i wtedy Emilka wybierze moją stylizację. I jest to nawiązanie do piosenki Take It Like a Man, gdzie właśnie Elle y, robiła stylizację dla swojej przyszłej miłości.
That I don't like. That's kinda neat. Guys who wear that get beat up on my street.
Ale to, to jest jakby spoiler dosyć duży. Więc lecimy do Stradivariusa i Emilka zaczyna robić moją stylizację. Więc Emilka robi mi stylizację, już ma spodnie i teraz będzie... A, i jeszcze ma bluzę.
Więc tak, wybrałam takie spodnie.
Takie cargo. Bluzę białą, żeby nie było zbyt różowo.
Eee, torebkę.
Slay. Totalny slay będzie.
Ja właśnie jestem mega ciekawa. Ja teraz zaraz sobie też wybiorę stylizację, taką, którą po prostu może nie noszę na co dzień, a bym dzisiaj chciała. W sumie jestem inną, inną osobą, inną postacią, więc też jestem ciekawa. Już sobie obejrzałam kilka rzeczy i mam pro-, pomysł jakiś. Mi się wydaje, że na przykład do blondu pasuje więcej rzeczy niż na przykład do tych włosów, które ja mam na co dzień, czyli do czerwonych. Mm, więc sobie trochę zaszaleję i też zrobię jakąś fajną stylizację. Wracamy do Emilki, która jednak postawiła na różowy, czyli trochę jak mój przewodnik kolor.
Gdzie mogę znaleźć takie?
Jakie fajne buty! O mój Boże! Ej, ja chcę je potem przymierzyć. Ej, mega nie fair, że sieciówki robią mało właśnie dużych rozmiarów, bo na przykład teraz nie mam co w sumie wybrać. Czego szukasz? Butów?
No.
Pokaż.
Tylko czterdziestkę.
Okej, dobra.
Ej, będzie slay. Dobra, to mam.
Masz? No dobra, w porządku. Więc Emilka wybrała mi takie różowe spodnie, które mi się szczerze bardzo podobają. Sobie mam właśnie fazę na takie spodnie z kieszeniami, ale jeszcze nie miałam okazji żadnych takich kupić. Jest tu biała bluz, bluza, która jest może być troszeczkę przyciasna, bo ona jest taka bardzo, taki materiał jest sztywny, ale zobaczymy. Mam czarne buty, to jak największy mój problem, bo są rozmiar czterdzieści, ja mam czterdzieści jeden, strasznie duża stopa. Dlatego też mam problem w sieciówkach, żeby <laughs> jakkolwiek znaleźć. No i jest taka torba, więc zobaczymy, jak to będzie wszystko razem fitować. Widzimy się za chwilę.
'Cause we are living in a material world, and I am a material girl. You know that we are living in a material world, and I am a material girl.
Ogólnie buty są za małe, totalnie za małe, nie mogę włożyć tam nogi, jeszcze z moim płaskostopiem. Dodatkowo spodnie są w porządku, tylko bym wzięła pewnie rozmiar większy, ale chyba sobie je kupię, jak tu wrócę. A ta bluzka, no, nie jest w moim stylu.
dziesięć na dziesięć. Uważam, że ficik jest zadowolony.
Pięci wywalone, podoba ci się?
Tak.
Mogłabym tak się ubierać na co dzień?
Yy, tak. Yy, ale ze swoim kolorem włosów.
Jesteśmy w kolejnym sklepie, teraz ja sobie robię stylizację. Taką też nie pod siebie, ale bardziej pod L. Nie wiem, czy chyba tu nie ma nic różowne, różowego, więc po prostu robię stylizację, której ja bym zazwyczaj nie zrobiła. Po prostu ja dzisiaj jestem guru mody. Szczerze nie ma tu nic fajnego i różowego na pewno, ale znalezione zostały takie piękne klapki z Barbie, czyli idealne dzisiaj na mój dzień. Ale dobra, szukamy czegoś, czegoś może... Ej, a ta spódnica, jak myślisz? To jest taka niekonwencjonalna, taka modna.
Nie.
Jaki to jest materiał? To jest jak leginsy, które kiedyś nosiłyśmy, jak byliśmy młode.
W dwa tysiące szesnastym.
<gasps> Naprawdę.
Fu.
Nałożę ją.
Ble.
Dobra, to ja chcę spódnicę, bo stwierdzam, że bardzo mi się chce kupić spódnicę kiedyś.
Więc biorę taką spódnicę, te klapki na pewno i jeszcze potrzebuję jakąś górę, no i dodatków. Kurczę, nie mam pomysłu, a ja się totalnie znam na modzie, bo jestem przecież guru mody. Ej, a te, a te buty? Nie wiem, czy są rozmiarowo moje. Czemu dużych rozmiarów nie ma w sieciówkach, tylko przez internet? Nawet nie ma klapki do płaszcza, idealny pomysł, moi drodzy. I taka ciekawostka, po zakończeniu wystawienia musicalu na Broadwayu i West Endzie pojawił się program, gdzie wybierali kolejną Elle Woods, czyli legalną blondynkę. I to naprawdę zrobili chyba na M T, M T V, M T V, M T V, M T V.
M T V.
M T V. Zrobili ten program na M T V i normalnie miał sezony i odcinki, bo szukali nowej aktorki, żeby zagrała rolę Elle, bo rola Elle jest bardzo trudna, piosenki są bardzo trudne, e, naprawdę na, na ogromne głosiska i na ogromne umiejętności. Lecimy to przymierzyć, bo jestem bardzo ciekawa tego. Jeśli chodzi o mój wybór, wybrałam sobie spódnicę, bo bardzo o niej marzę. I w sumie ja w spódnicach takich jeansowych nigdy nie chodziłam, bo nie lubiłam jeansu. Więc jestem mega ciekawa, bo teraz mam fazę na jeans. Co jeszcze wzięłam? W ogóle, Wera, jeśli to oglądasz, a wiem, że prawdopodobnie tak. Wzięłam ten płaszcz do przymierzenia, ale wzięłam chyba eleczkę. Dobra, trudno. Wzięłam eleczkę, zobaczymy. Ja nigdy nie miałam takiego płaszcza, a też bardzo chciałam. Więc dzisiaj totalnie jakby spełniam swoje marzenia stylizacyjne. No, taka basic, ciekawa w ogóle, czy zmieszczę, nieważne. I wzięłam do tego bardzo jesienne buty. Stwierdzę, że po prostu to jest pół na pół lato, a pół na pół jesień. Jest?
<laughs> Jest.
Wyglądam strasznie, wyglądam przerażająco. Znaczy, ej, klapki są w porządku, ja bym je totalnie kupiła do siebie do domu.
Ej, ale ja nie rozumiem, dlaczego ty te klapki nałożyłaś z,
Płaszcz. Tak.
z tym płaszczem?
Nie? Znaczy, nie wiem, podoba mi się. Ej, ale płaszcz jest przepiękny. Prze, przepiękny. Ja na jesień go sobie totalnie muszę kupić. Jeśli chodzi o bluzkę, jest troszeczkę za ciasna i wiadomo, ja mam, mam więcej troszeczkę piersia, więc trochę tak nie lubię takich opiętości. A spódnica jest za duża, więc mi się wydaje, że może gdybym kupiła e, trochę mniejszy rozmiar, byłaby idealna i chyba też ją kupię i spełnię swoje marzenie modowe. Ale jeśli chodzi o spódnicę, do tego płaszcza totalnie nie pasuje. Teraz lecimy do sklepu zabawkowego, by spełnić moje marzenie o zrobieniu foty z moimi klonami. Pa.
In a material world.
Chodź, zobaczymy Barbie. Jakie są teraz popularne. Ej, ale są brzydkie niektóre te lalki. Ej, ale one kosztują tylko dwadzieścia złotych. Ej, za moich czasów taka lalka kosztowała czterdzieści. Ja sądzę, że gdybym miała wybrać, którą lalką teraz aktualnie jestem. Wiadomo, jestem Elle Woods z Legalnej Blondynki, jednakże może byłabym baletnicą <laughs> albo weterynarzem. Ej, ale teraz naprawdę Barbie mają tak dużo zawodów. Niesamowite. No i oczywiście I'm just Ken, anyone, anything. Ej, przystojny jest. Nie, to ja mam tylko Emmeta. On...
Tu, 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 tu.
Co?
Kenem.
A.
Miłosna piosenka.
Dobra, lecimy, kochani, do kolejnej aktywności. Aktualnie idę do Biedronki, muszę zrobić jakieś zakupy żywieniowe. I jeśli chodzi o mój strój Barbie, ja czuję się w nim bardzo dobrze. Czuję się pewno, jakby blond daje mi pewności siebie, a nie ten rudy, co jest bardzo dziwne, bo taki to jest inny kolor, ale wiadomo, rzucam się w oczy, ludzie zwracają na mnie uwagę, kilka osób mi powiedziało hi Barbie i to było takie urocze. Ja na przykład z tych zakupów wyniosłam te spodnie różowe, które Emilka mi wybrała. Jestem bardzo wdzięczna za ten challenge, bo mogłam sobie kupić jakieś fajne spodnie też jeszcze na promocji, więc super. Idę, bo muszę coś zjeść i zaraz lecimy na kolejną aktywność. I jeśli jeszcze chodzi o ten taki właśnie dzień jako Barbie, jako inne postacie, to jest idealny moment, żebym po prostu też przemywała swoje strefy komfortu, bo nie jest to nic normalnego, że nakładam perukę i idę sobie do ludzi, bo tak naprawdę byłam w obcym miejscu, jeszcze nagrywałam i zwracałam na siebie uwagę z tą kamerą, więc też ludzie no patrzyli, więc to jest naprawdę przemywanie strefy mojego własnego komfortu i też się cieszę, że się przełamuję i ten YouTube mi daje taką możliwość, bo wiem o tym, że dzięki temu staję się odważniejsza i bardziej pewna tego, co robię. I mam takie, kurde, no co? Prawdopodobnie Sandra sprzed pół roku prawdopodobnie <laughs> by tego nie zrobiła. Nie ukrywam, że jestem bardzo, bardzo gorąco w tej peruce i już umieram, bo już dzisiaj się zrobiło dosyć ciepło, więc moja głowa po prostu umiera i jeszcze strasznie drapie. Ale dobra, jestem Elle Woods. Aktualnie będę szła się pouczyć. E, idę do biblioteki, ponieważ mam bardzo ważne zaliczenie z prawa i ekonomii. Elle Woods jest na prawie, jest e, studentką prawa, więc postanowiłam, że też troszeczkę się dzisiaj pouczę i pójdę do biblioteki, tak jak ona właśnie chodziła, i coś poczytam o prawie. Jestem bardzo ciekawa, czego się dowiem i czego się nauczę. E, mam swój różowy długopisik i zaraz wezmę jakiś piękny notesik i idziemy. W ogóle dziś zgubiłam mojego psa, którego nie mogę znaleźć. Jak on się nazywał?
Kurczę, nie pamiętam, ale miała, taka, miała, miała takiego fajnego psa. Chciałam ostatnio adoptować psa, ale Emilka mi nie pozwoliła i bardzo, bardzo mi przykro. Idziemy do biblioteki. Idę w poszukiwaniu mojego psa, może go tutaj znajdę. W ciuchach lumpeksy. Ej, znalazłam, jest w cholerę ciężki, więc go nie biorę. Jestem i sprawdzam. O, tutaj mamy e, nauki prawne trzydzieści cztery. Nauki prawne trzydzieści cztery. No dobra, bierzemy może. O. Mieć zbrodnię. Jak zdemaskować przestępcę, czyli kulisy psychiatrii sądowej. Do, dla policji najważniejszą sprawą jest ustalenie i schwytanie sprawcy, ale psychiatrów sądowych, otworzenie stanu jego psychiki w chwili popełniania przestępstwa. Nie wiem. Ciekawe. <laughs> Jak tu zakończyć ten dzień? Mam nadzieję, że taki content właśnie musicalowy Wam się spodoba, bo to naprawdę jest to, co mnie interesuje i co sprawia mi ogromną, wielką radość przy nagrywaniu. Ja ściągam tą perukę, bo mnie strasznie swędzi głowa. Ła, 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 ła. Kurde. I wracam do rzeczywistości. Tak, ej, bo mam cały czas ruda. Ja się tak przyzwyczaiłam do tych moich blond włosów, że teraz będzie mi ciężko. O, swędzi mnie głowa! Będzie mi bardzo ciężko wrócić do rzeczywistego <laughs> koloru włosów i do tej pewności siebie innej. Więc co, widzimy się jutro, bo na moim kanale trwa wakacyjne daily, gdzie filmy są codziennie o godzinie siedemnastej. Albo po, bo się czasami spóźniam. Więc kochani, do jutra.